Rozdział sto drugi. I znowu zbliża się front. Kiedy wyjeżdżam z Venafro, ma się ku przedwieczornej chwili. Jeszcze ludność cywilna, jeszcze osiołki, jeszcze formacje tyłowe, odwodowe, pomocnicze. Oto kolejny gaj oliwkowy, w którym mieści się angielska artyleria pomiarowa. Miałem dla nich odczyt na dwa dni przed bitwą. Pytali mnie po odczycie przy herbacie w kasynie. Wiedząc, że pan dziś przyjeżdża, rozmawialiśmy przy lunchu o sprawie polskiej i zastanawialiśmy się, czy są jeszcze Polacy, którzy mają wątpliwości, że Katyń jest dziełem Niemców? No, bo teraz, kiedy bezstronni korespondenci amerykańscy to stwierdzili, za artylerią pomiarową poczyna jakoś puścieć, potem znów się zagęszczać, ale to już zaparkowane wozy, obozowiska, żołnierze w hełmach. Wśród tego wszystkiego, to tu, to ówdzie, w nieoczekiwanych miejscach ukazują się grupki żołnierzy z głębokiego leju, bez przerwy wpatrzonych w niebo. To pelotki. Chciałem zajechać do dowództwa korpusu, ale kierowca zabłądził. Wziął w prawo zamiast w lewo i pojechał wprost na Karpacką. I tak się stało, że przez cały czas bitwy ani razu w dowództwie korpusu nie byłem. Jechałem już zmierzchem. W lewo, w dół, od drogi. Słała się łąka. Płaska, obszerna kotlina, wypełniona mgłą wieczorną jak micha mlekiem. W tym mleku, tuż pode mną, raz po raz błyskało purpurowe światło i rozlegał się strzał armatni. Jechałem nad prawym skrzydłem ugrupowania artylerii Korpusu trzynastego. Czułem się jak kiedyś przed laty, gdy wjechawszy konno na brzeg krateru Wezuwiusza, patrzyłem z góry w wybuchający kłębami stożek i czułem straszliwy podziemny hurkot. Oto już i Cervaro. Tuż za nim miejsce postoju dowództwa Karpackiej.
Przy fontannie na placyku rozwalone amorki żałośnie w pył zwisły tłustymi nóżkami. Gamą rozbitych domów przesuwamy się do dźwięku najwyższego, rozprutej dzwonnicy kościoła, w której posępnie i grobowo czernieją sylwetki trzech milczących dzwonów. Przypominam sobie, że to dziś niedziela i że innej niedzieli, niewmiażdżonej w powszedni dzień wojny, różowiałby ten kościółek światłem świec na nieszporach, siorbaniem dziecinnych nosów i pogwarką kumoszek. Zadziwiające jest podobieństwo, pisze poeta i malarz Tadeusz Sowicki, który jako podporucznik artylerii gdzieś tam w chwili obecnej z doliny wypełnionej mlekiem mgły i zmierzchu rozbija jakieś nowe miasteczka, jakieś nowe kościoły. Między świeżymi gruzami, których we Włoszech nie brak, a zniekształconym zewłokiem zwierzęcia zabitego siłą wojny. Jeszcze przypisek. W akcji adriatyckiej, ząb za ząb, pocisk artyleryjski niemiecki strzaskał artylerzyście malarzowi prawą rękę. Rany zadane mają równy w obu wypadkach patos i tragizm, przerażający oko świeżością. W takich wypadkach zwalony renesansowy kościół przypomina prosektorium lub rzeźnię. I odwrotnie. Rozerwany kadłub zwierzęcia wchodzi w zakres zniszczenia formy żywej, doskonale zorganizowanej i rzeczowej. Miara jest jedna.